Hej wam wszystkim, witam was po raz kolejny tomekandr3451 i w końcu możemy kontynuować zagrajmy Phoenix Wright Ace Attorney. Już po świętach, po prostu Wigilia zaliczona, po prostu wszystkie te świąteczne rzeczy zaliczone, rozbieranie już choinki też niedługo będzie, Sylwester również zaliczony, oglądanie Kevina również niezaliczone tym razem, bo ile można to samo oglądać, no naprawdę. Ale no cóż, wszystko już za nami i możemy w końcu nagrać więcej filmów z zagrajmy. Phoenix Wright Ace Attorney. Co ostatnio tu się działo? Mianowicie udało nam się rozpracować zeznania Jake'a Marshalla, naszego detektywa, detektywa kowboja tak naprawdę, który dzięki którym udowodniliśmy, że tak naprawdę nie doszło do, znaczy morderstwo uchwycone na taśmie w departamencie policji to tak naprawdę fałszywka. Jednakże udowodniliśmy też, że mógł się tam wydarzyć inny incydent, inne morderstwo jeszcze wcześniej, czyli tamtego dnia mogły się wydarzyć aż 3 incydenty. Tak więc no, wszystko się teraz pogmatwało, tym bardziej, że przez wyznanie Lany dotyczące fałszowania dowodów w incydencie SL9, po prostu wszyscy na sali rozpraw się... No cały lud się po prostu wkurzył, no i przez to rozprawa musiała zostać natychmiastowo przez sędziego przerwana. Tak więc no przez te całe zamieszki musimy no jakoś sobie z tym poradzić. Jednakże w ostatnim już dniu rozpraw, tak, trzeci dzień rozprawy będzie ostatnim. Okej, a dzisiaj śledztwo. Będziemy udowadniać wszystko dotyczące incydentu SL9, no i oczywiście tego incydentu w departamencie policyjnym. A zaczynamy od naszych biur, jak zwykle. Tak mi przykro, panie Wright. Przykro mi za to, co powiedziała moja siostra. Tak, te słowa, które wywołały zamieszki, czyli drastyczne zbrodnie wymagają drastycznych metod. Taka jest po prostu kolej rzeczy. Zrobiliśmy, co tylko się dało, żeby tylko dać mu werdykt, na jaki zasługiwał. Ja nie wiedziałam. Nigdy nie wiedziałam, że incydent SL9 był po prostu inną nazwą dla zabójstw Joe'a Darke. Wygląda na to, że wszyscy słyszeli o tym incydencie poza mną. Lana chciała skazać Darke, a tak bardzo. To dlatego użyła mnie. Ona użyła tego, co się ze mną stało. Co masz na myśli, co się z tobą stało? To wszystko jest zawarte w tych pliku. Ostatnią ofiarą Joe'a Darke był prokurator Neil Marshall. Kiedy on zamordował brata oficera Marshalla, on pozostawił ze sobą obciążający go kawałek dowodów. Ale co ty masz wspólnego z tymi wszystkimi zabójstwami, Ema?
W noc, kiedy prokurator Neil Marshall został zamordowany, Joe Darke próbował zabić mnie. Co? On próbował ciebie zabić? Brat oficera Marshalla. Neil, on tylko próbował mnie uratować. Oj, zginął próbując. A więc to oznacza, że ty... Tak. Ja byłam świadkiem w zabójstwach Joe'a Darke. Nie spodziewałem się, że to tutaj teraz wyskoczy. Ale mimo wszystko musimy pogadać z Emą o incydencie SL-9. To wszystko wydarzyło się 2 dni temu. To prawie 2 lata o prawie tej samej porze roku. Była wtedy okropna burza tamtego dnia. No niecodzienna jak na tą porę roku. Ja byłam sama w gabinecie mojej siostry. Planowaliśmy zjeść razem obiad, kiedy tylko ona zakończy swoją pracę. A wtedy nagle ten okropny człowiek wpadł do tego biura. Joe Darke. Wygląda na to, że on od kogoś uciekał. On wyciągnął na mnie nóż i nakrzyczał. No, z wrzaskiem wyciągnął nóż na mnie. Nie wiedziałam, co się dzieje. Właśnie wtedy prokurator Marshall się pokazał. Brat Jake'a Marshalla. Joe Darke próbował wziąć mnie jako zakładniczkę, ale zanim mógł to zrobić, pan Marshall go powalił. Wtedy, co się wydarzyło? Ja nigdy tego nie zapomnę. Uderzyła wtedy błyskawica i wszystkie światła zgasły. I nagle ta cała błyskawica rozświetliła całe pomieszczenie zza okna. No, rozświetliła całe to pomieszczenie. I wtedy zobaczyłem ten obrazek, który wpalił się do mojego umysłu. Ja ciągle nie mogę tego zapomnieć. Ten obrazek? A co się wydarzyło po incydencie SL-9? Nie pamiętam momentu, w którym Darke dźgnął pana Marshalla. A więc nie byłaś w stanie zeznawać co do tego? Nie. Pytano mnie tylko o porę, kiedy zostałem zaatakowana. To dlatego pewnie Lana powiedziała, że ona podrobiła to przestępstwo. Podrobiła to? Masz na myśli, że przedstawiła w sądzie lewe dowody? Biuro prokuratury chciało tego werdyktu winnego tak bardzo. Lana sfałszowała ten dowód, a pan Edgeworth go użył. Edgeworth? Tak, ale jestem pewna, że on nie chciał tego zrobić. On nic o tym nie wiedział. On nie mógł wiedzieć, że dano mu sfałszowany dowód. Ale nawet wtedy to wszystko się zaczęło. Te plotki o panu Edgeworthowi, to wszystko jest moja wina. Jeżeli mogłabym tylko zeznawać o tym, co się stało w całości w tamtym biurze, nigdy by do tego nie doszło. A więc to prawda. Nawet jeśli on nie mógłby o tym wiedzieć, Edgeworth naprawdę był wplątany w fałszowanie dowodów. Po tym jak ta sprawa się zakończyła, Lana nigdy nie była już taka sama. Ona stała się zimna, zupełnie tak samo jak jest dziś.
Ona z całą pewnością nie może ona się zmierzyć z samą sobą po tym, co zrobiła, a już szczególnie nie Emie. Okej, co to za obrazek, który wpalił się do umysłu Emy? Co widziałaś wtedy, kiedy doszło do tej zbrodni? Darke przewrócił pana Marshalla i wyciągnął swój nóż. Neil Marshall był dźgnięty tuż przed oczami tej biednej dziewczyny. Nie pamiętam, co się stało po tym. Najwidoczniej zemdlałam. Kiedy doszłam do siebie, Lana trzymała mnie już w swoich ramionach. Biedna Ema. Przeszłaś przez tak dużo cierpień. Ja nie mogłam zebrać się do kupy, żeby zeznawać o tym wypadku. Próbowałam, ale po prostu słowa nie mogły się ze mnie wydobyć. A więc narysowałam obrazek, ale nie był on dobrym dowodem. 2 lata temu. Musiałaś mieć dopiero 14 lat. No to jest zrozumiałe. Kiedy tylko to się wszystko skończyło, doszłam do siebie. Zadecydowałem, że kiedy dorosnę, stanę się badaczką naukową. Chcę walczyć z przestępstwami moimi zeznaniami. I znajdywać dowody, które mogą poprowadzić czystą jak łza sprawę. Wtedy Lana żadnych dowodów nie musiałaby fałszować. Rozumiem. Myślę, że w końcu zaczynam rozumieć, co tak bardzo napędza Emę. Ale jest wciąż tutaj coś, co mnie zastanawia. A cóż to jest? Coś mnie jeszcze tutaj nie pasuje, Ema. O co chodzi? Powiedziałaś, że byłaś w biurze Lany o tej porze, racja? To się zgadza. A więc dlaczego seryjny morderca miałby akurat tam przybiec? Nie tylko to, ale on był ścigany przez prokuratora. O, tutaj nie ma żadnej tajemnicy. Joe Darke został zabrany na przepytywanie tamtego dnia. Zabrany na przesłuchanie? Masz na myśli przez policję? Oczywiście. To wydarzyło się w departamencie policji. On próbował uciec przez korytarz podczas tego przesłuchania, no i wpadł do pokoju, do biura mojej siostry. Ale dlaczego on przebył tą całą drogę aż do biura twojej siostry? Ponieważ biura detektywów i biura do przesłuchań są połączone jedną windą.
Połączone windą? Ale Lana była szefową prokuratury, czy tak? Nie, głuptasie, czy nie powiedziałem panu? 2 lata temu. Lana była detektywem. Ona była najlepsza w całych siłach policyjnych. Co? To jest dla mnie niezła wiadomość. Po sprawie Joe'a Darke. Ona została przeniesiona do biura prokuratury i stała się szefową prokuratury. Lana kiedyś była detektywem? Lepiej zamienię z nią parę słówek. A więc gnamy do więzienia. Okej, mamy już tego strażnika, który oczywiście nigdy się nie ruszy. Mamy Lanę. Lana! Pan Wright. Wygląda na to, że wciąż sprawiam panu te same kłopoty. Fałszowanie dowodów. Nie myślałem, że pani byłaby do tego zdolna. Kryminaliści nie zgrywają głupków. A dlaczego mielibyśmy to robić? Ale Lana, jeżeli ty się mylisz, niewinna osoba może być skazana na śmierć. Uwierz mi, rozumiem o tych ryzykach, wiem o tych ryzykach. Lana. Ema powiedziała mi o pani. O? O tym, jak byłaś detektywem 2 lata temu. I jakim cudem incydent SL-9 mógł być powodem pańskiego transferu do biura prokuratury. To się zgadza. Czy mogłaby pani mi przedstawić kilka detalów? A już, no szczególnie o tej niecodziennie zmianej pracy. Przypuszczam, że ma prawo pan to wiedzieć, panie Wright. A więc dobrze. Pogadajmy najpierw o dzisiejszej rozprawie. Dużo dzisiaj zostało ujawnione w dzisiejszej rozprawie. A już na pewno fakt, że ta sprawa jest bardzo mocno połączona z inną sprawą sprzed 2 lat. Dowody z tej sprawy zostały skradzione. Spodziewałem się tego. Wiem, jak może być bardzo obsesywny oficer Marshall. Ta rozprawa to naprawdę nie była fair rozprawa, czy tak? Czy tam sprawiedliwa? Ja wierzyłam w ciebie, Lana. Wierzyłam, że nieważne co może się stać, ty zawsze będziesz szukała prawdy. To nie mogłam niczego tutaj poradzić, Ema. W tej rozprawie 2 lata temu sprzedałam swoją duszę. No cóż, z tym całym dramatyzmem najważniejsze jest, że o 5:15 nie było żadnego morderstwa w departamencie policji. Powiedz mi, że to nieprawda, Lana. To, co powiedziała pani świadek, pani Starr. O tym, że dźgnęłaś pana Goodmana nożem. Lana, ja tego nie rozumiem. Dlaczego nam nic nie powiesz? Ema. To nie wplątuje w to tylko mnie.
Nie myślałem nigdy, że zobaczę kiedyś Lanę taką zmieszaną. Okej, detektyw Lana Skye. Co działo się, kiedy byłaś detektywem? To prawda, byłem członkiem policji 2 lata temu. Ona była niesamowita. O, a co Gant tu robi? Z takim innym, normalniejszym przede wszystkim krawatem, a nie takim jakby krzyżykiem. Oni wszyscy ciągle mówili o sprawach, które badała ona i szef Gant. Szef Gant? Wtedy on był jeszcze wiceprzewodniczącym Wydziału Zabójstw, ale wciąż pracował na miejscach zbrodni. Damon Gant. On był na wszystkim, czym mogłam się inspirować. Oni byli najlepszą drużyną, jaka kiedykolwiek była. Oni rozwiązywali wszystkie przestępstwa, zanim w ogóle mogłyby być napisane o nich raporty. Ema naprawdę jest idolką swojej siostry. Fanką, nie idolką. Nie wiem, czemu się mylę. Ale teraz jest pani szefową prokuratury. I co się stało? Zawsze planowałam zostać prokuratorem. Powodem, którym zostałam najpierw detektywem, było, żeby zdobyć doświadczenie o badaniach miejscach zbrodni, żebyś mogła użyć potem tego doświadczenia w sądzie. Pomoc Ganta w incydencie SL-9 była krytyczna w tym rozwiązaniu. I potem on stał się szefem policji i zaaranżował mój transfer do biura prokuratury. Może powinienem zapytać więcej o tym śledztwie sprzed 2 lat? A więc pytamy, pytamy wciąż. 2 lata temu byłam no, takim jakby wiceprzewodniczącą detektywów prowadzących śledztwo w sprawie Darka. Wiceprzewodniczącą, a więc to oznacza, że szefem detektywów był wtedy bez wątpienia Damon Gant. Tak, detektyw Gant i ja dzieliliśmy to samo biuro i to same śledztwa. Oni nawet mieli to samo biuro. I byliśmy drużyną najlepszych detektywów w siłach policyjnych. Detektyw Goodman, do kogo należała to sprawa, Jake Marshall i Angel Starr. To był pierwszy raz, kiedy Marshall pracował ze swoim bratem. On był wtedy bardzo gung-ho, nie wiem, co to znaczy. Chodzi o to, że ponosiło go. Bez wątpienia Joe Darke był w rzeczywistości seryjnym mordercą.